Kolejna zabawa wzmacniająca mięśnie posturalne. Jeżeli usłyszałaś, że dziecko ma obniżone napięcie mięśniowe, słaby brzuch, albo sama widzisz, że ma taką zgarbioną postawę, często z wystającym brzuchem, pokłada się na ławce, wygląda, jakby zaraz miało zjechać z krzesła, często mocno ściska kredkę, ma za mocny nacisk tej kredki czy długopisu na kartkę, niewyraźnie mówi. To jest zabawa, która na pewno bardzo pomoże. Najpierw obejrzyjcie. Ma przyklejone nogi do ziemi, ręce do ziemi, plecy do ziemi i głowę do ziemi. I teraz królik będzie próbował go odkleić. Odkleja mu nogę. Nie daje rady. Ręka. Nie daje rady. Druga ręka. Nie daje rady. Noga. Nie daje rady. Plecy mocno do ziemi. Nie daje rady. Głowa. Nie daje rady. Ramiono. Nie daje rady. Nie daje rady. Teraz będzie kicał szybciej. Kica do nogi. O, dało radę się odkleić. Ręka. O, dobra. Nie pozwalaj. Nie wiadomo, gdzie kicnie. Nie wiadomo, gdzie kicnie. Super. Bardzo dobrze. Możesz się rozluźnić. Czyli zabawa polega na tym, że dziecko przykleja całe swoje ciało superklejem do podłogi, a my staramy się w różnych konfiguracjach poodklejać jego ręce, nogi, głowę, plecy. Kolejność nie ma tutaj najmniejszego znaczenia, aczkolwiek dobrze byłoby, gdyby jak najczęściej jedna z rąk pilnowała przyklejenia pleców. Wtedy właśnie napina się to centrum naszego ciała, mięśnie brzucha. Zobaczmy, jak to wygląda u młodszych. Dobra. Uwaga, ręka, noga, o, noga, ręka, mocno, ale się przykleił, ale ma silny klej, o ja cię. W ogóle nie możemy, plecy, plecy, mocno przyklejone.
No bo to nim się posmalował, ten da radę odkleić.
A, tylko ten, co posmarował się tym klejem, mocno, atakuj głowę, atakuj głowę, nie mogę, nie mogę, mocno, mocno, noga, noga, ręka, ręka. Uwaga. Mocno, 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 głowa. Małpa z misiakiem nie dały rady, ale przegrali, ale małpa teraz prosi do pomocy sowę.
Przegrali! O, cały czas będzie małpa.
Zobaczymy. Zaraz będzie sowa z kozicą, będą się zmieniać. Uwaga, uwaga, mocno.
Oj. To Jula.
Ech, głowa. Mocno. Plecy przyklejone, plecy przyklejone, dobrze, mocno. Rękę przyklej, rękę przyklej, halo, odkleja się. Halo, proszę. I przed nami ostatni filmik. Chciałam Wam pokazać alternatywę do leżenia na plecach, czyli tutaj na tym filmiku dziecko będzie leżało na brzuchu. Dla urozmaicenia też tak można. Dobrze, przyklejaj, przyklejaj. Nie mogę jej odkleić! Nie mogę jej odkleić! Co jest? Nie mogę! Nie mogę jej odkleić! Muszę zawołać na pomoc drugą lalę ninja. Uwaga, dwie na raz. Nie mogę! Za nogi! Nie mogę jej odkleić! Mocno! Teraz brzuch do góry, nie dajemy rady! Może głowę się uda. Nie dajemy rady. Ach. Ej, udało mi się. Hej, przyklej nogę, przyklej, przyklej. Przyklej nogę, dobrze. Teraz dwie na raz, noga, ręka. Może uda nam się odwrócić na plecy. Ach, nie możemy. Koniecznie napiszcie w komentarzu, dajcie znać, jak Wam się podoba ta zabawa, czy ją wykorzystaliście, jak Wam się udało. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, wątpliwości, to również piszcie, chętnie pomogę.